Dobra. Y, co się stało? Y, czy coś jest na dole? Obejrzę. Aaaa! Powstań!
Teraz mnie tak wy... Kto mnie wyłowił?
Ja...
Co się stało?
No nie wiem. Zadzwoniłem po stewardessę i nagle coś się rozsadziło.
Mój statek. Skrzynię.
U, ale rzecz.
Moja skrzynia.
Moja skrzynia.
Weź sobie z jednej z tych skrzyń rzeczy. Ja muszę założyć coś na nogę, bo mam całą zakrwawioną. Dobra, jest, jest dobrze.
Hmm. Czyli nic się nie stało ze statkiem poważnego.
Stało się.
Co?
No cały się prawie przecież rozsypał.
No, nie wiem tam. Mi tam to wygląda na lekką awarię.
No rozsypał się, nie rozumiem. Bez tego statku nie odpłyniemy stąd, ale możemy też zbudować mniejsze rodzaj statków. Mini statki tak zwane.
Kurde, nic się nie chce.
Ale te statki się łatwo buduje. Dobra, weź skrzynię. Idziemy.
Ciekawe, yy, może pójdziesz na tą wyspę?
Jest noc, mamy problem.
Jaką? Na hardcora się pobiegnę, coś tam zrobię.
Potwory.
E tam, jump! Szybko, zamiataj, zamiataj. Co tu robi jakaś belka?
Pewnie się teraz nie pojawią, one się zawsze pojawiają po drugiej nocy po rozbiciu jakiegoś statku. Bo chcą zabić tych, którzy przeżyli.
Tu? Chodź.
Gdzie?
Tu. No nie wiem, zrób tu jakieś mieszkanko albo coś.
Po co?
Masz.
Tam to jest, nie ma kopalni. Ale tu możemy zamieszkać. O nie, spadłem.
Trzymaj.
Dobra, wyszłem.
Musimy jak najszybciej zrobić hodowlę chleba.
A po co? Ej, tutaj mieszkamy, tu jest dobra skała na zrobienie domu.
Dobra, to ty rób dom, masz... Ej, rzuciłem ci crafting boxy i chesty.
Nie rzuciłeś.
Rzuciłem, są za tobą, nawet ich nie wziąłeś. Ty debilu.
Czemu mnie nazywasz debilem?
Albo nie chciałem wziąć. Dla twojego dobra. Po czym? Eee. Mm.
Mm. Nada się.
Co?
To miejsce na domek.
A ja muszę jeszcze znaleźć em, jedną sadzonkę.
A nie masz jednej?
Nie, bo ja mam pięć, a dla ciebie na chlebek nie wystarczy. Ej, mogę skorzystać?
Z czego?
Crafting boxa.
Jeszcze nie otworzyłem go nawet.
No postaw go dalej, bo się zesram z głowy.
Czekaj, wykopię.
Panie, panie, a ty skąd się wziąłeś tak w ogóle na tym statku?
No ja jestem kapitanem. Rozmawiałem z panem przed wybuchem.
Nie kojarzę. Czekam.
O fuck, craft... O. No już pada. Odsuń się.
Dzięki. Zrobię sobie...
Stworzymy piecyk, przyda się na ogrzewanie.
Zrobię dla cobblestone. I to musi być...
Masz węgiel, żeby to odpalić?
Myślałem, że ty masz.
Dobra. Odpalam już. Nie mam co przetopić, żeby odpalić. O, na szkło przetopię dwa piaski, które mam. Będzie się wtedy paliło.
Mhm. A ja już zrobiłem hodowlę chlebka.
A gdzie ją zrobiłeś?
Przed domem.
Co?
No przed domem.
Co ja miałem zrobić, chłopie?
Skre...
A.
Totalna skleroza.
Mm. No, na serio, co ja miałem zrobić? Hmm.
Ja teraz pościnam drzewko, może zrobimy z tego węgiel drzewny.
Ja nie pamiętam, co miałem zrobić.
Oświetlić kominek?
Kominek się już prawie wypalił. Nie mamy co przetapiać.
Ale ten statek dziwnie wygląda z daleka.
Chłopie domek, chłopie domek. Taki nasz przystojo, przystojny.
Mam pięć y, kawałków woda, co mogę z tego zrobić?
<laughs> A skąd masz pięć kawałków zboża?
Woda! Drewna. Kurde, do mnie cały czas jakieś telefony dzwonią.
Mhm.
Najpierw mój taty, później domowy, później znowu domowy, później znowu mój taty.
Na filmie takie coś, chłopie. <laughs> Dobra, to jest film dokumentalny. Co się działo z ludźmi, którzy byli na wypadku o statku a Augusto. Tak się nazywał.
Ja bym wolał, jakby się nazywała Czarna Perła.
Czy to nie była czarna perła? Czarna perła inaczej wyglądała.
Była czarna.
Ale już jej nie ma. Dobra, chodź postawić łóżko, prześpimy się.
Już jest dzień.
O nie, dzień się zrobił. Gdzie ta farma zrobiłeś?
Wymarzaj, wymawiaj grymat, gramatycznie. Wyrażaj się gramatycznie. O, no tu jest!
Co?
Przy wodzie, myślisz, że gdzie? A już prawie urosło. Wiem, co możemy postawić przed naszym domem.
Tutaj właśnie mogłeś farmę wybudować.
Patrz to, patrz co ja zrobiłem. Przed naszym domem. Takie lekkie drzwi. Ej, nie buduj drzwi, okej?
Mm, coś tam jest.
Nie buduj drzwi, okej?
Co? Jak to obudujemy? O, znalazłem coś, znalazłem coś, tylko to jest bardzo mocno zalewane wodą.
Ale patrz to! Chodź, pokażę ci coś.
Znalazłem jaskinię.
Już mm, mam złą wiadomość.
Tylko trzeba to zamurować.
Piasek się przysypał.
Jaką? Co?
Piasek przysypał.
Co zrobił?
Przysypał wyjście.
Ej, nie! O kurde, to ma być zamurowane właśnie, bo tu jest woda wpływa, spływa, spływa do nas.
Chodź, patrz, pokażę ci, nie rusz drzwi, patrz co zrobiłem w naszej chacie.
Jest.
Dam.
Właśnie tak miało być. Dobra. Tu mamy kopalnię.
No to leć coś wydobyć.
Bo widzę węgiel, wszystko widzę tutaj.
Oj, to diamond.
Jesteśmy uratowani, bo, znaleźli, bo znalazłem, bo znaleźli, znalazłem dużo węgla.
Uratowanie.
Może żelazo nawet znajdę, ale na razie nie znalazłem. Ty zajmij się budową domu i ja zajmę się penetrowaniem.
Jakbyś mi dał trochę surowców na dom.
Przecież ty masz też surowce.
A co, a z czego byś chciał dom?
Mm, mm, na chcą.
Łe, no ja nie robię domu, rozbiorę.
Znalazłem żelazo.
A masz kamienny kilo.
O.
Ej, chyba już może skończymy.
Nie. Mm, jeszcze nie, na razie nie kończmy. Historia jeszcze chwilę niech potrwa.
Już minęło piętnaście minut.
Dobra, no to kończymy tą historię. Ja... Następny odcinek będzie pokazany, jak będę w kopalni.
Dobra, to pa.
Do zobaczenia. Okej.